Panie trenerze, jak ocenia pan same zawody, sam finał?
Finał może nie tak emocjonujący jak wcześniejsze półfinały, bo tutaj jednak drużyna z Wielkopolski zdecydowanym była faworytem. Myślę, że dla Podkarpacia już sam występ w finałach był bardzo dużym sukcesem. Także zdecydowanie wygrali faworyci na tych, na których stawialiśmy przed mistrzostwami.
Mam takie pytanie. Ci, których pan już wcześniej wybierał, obserwował, potwierdzili swoją jakby klasę zawodniczą?
Zgadza się, tutaj na tych turniejach w ciągu całego sezonu, na półfinałach OM-ów, ci zawodnicy, których wcześniej już obserwowaliśmy, to jest grupa około 30-40 chłopców w tym roczniku, potwierdziła swoje tutaj predyspozycje do tego, żeby gdzieś tam w centralnym szkoleniu dalej być. Natomiast pojawiły się dwie, trzy perełki, których wcześniej, których inaczej powiem, których widzieliśmy wcześniej, ale nie sądziliśmy, że mogą tak tutaj dobrze zafunkcjonować. Natomiast to jest ten wiek, gdzie ci chłopcy robią z miesiąca na miesiąc bardzo duże postępy i tu nawet gdzieś tam przerwa w oglądaniu tych chłopców 3-miesięcznych powoduje to, że za chwilę widzimy nowego chłopca i nas zaskakuje czymś nowym i to jest bardzo fajne i pozytywne.
Drużyny mają, ci chłopcy mają za 4 dni kampę. Czy tak po ciężkim sezonie, turniejach dadzą radę?
Zgadza się. Tutaj przerabialiśmy to już sezon temu takie rozwiązanie i powiem tak, oprócz tego, że olimpiada musi się odbyć w tym terminie jak na razie, to ten kamp wojewódzki jest w nieszczęśliwym terminie, bo to są tylko 4 dni odpoczynku i proszę pamiętać, że za chwilę oni znowu wyjeżdżają na kamp centralny, gdzie są już 30 najlepszych chłopców. Jest to cały lipiec dalszej pracy, natomiast my z doświadczenia wiemy, że nie możemy na tym kampie wojewódzkim robić czegoś, żeby tak dużych obciążeń nie możemy zrobić, żeby tym chłopcom po prostu nie zaszkodzić. Oni wiadomo są po całym sezonie, niektórzy po dwóch cyklach rozgrywkowych, troszeczkę są tą koszykówką znużeni i to też było widać u najlepszych. I my mamy tą świadomość i na tym kampie wojewódzkim będziemy starali się pracować troszeczkę inaczej, z mniejszą intensywnością, bardziej położyć nacisk na jednak wyszkolenie techniczne graczy i troszeczkę, żeby jednak ci gracze odpoczęli i nabrali lekkiej świeżości. Nie wiem, czy to będzie możliwe, ale żeby nabrali lekkiej świeżości i chęci do pracy na tym kampie centralnym.
Wyklarowała się już pozycja numer 1 rozgrywającego w drużynie narodowej?
No nie, nie, to jest jeszcze za wcześnie, to jest naprawdę Kilku chłopców na tą pozycję, którzy są bardzo ciekawi. Ja myślę, że to za wcześnie na to mówić, za wcześnie o tym mówić. Myślę, że właśnie po to są te kampy wojewódzkie, po to jest kamp centralny, że powiem tak, że my tak naprawdę jako trenerzy kadry nie znamy tych chłopców z pracy na treningu, tak? My obserwujemy ich na meczach, zbieramy oczywiście opinie trenerów z kadr wojewódzkich, zbieramy opinie trenerów klubowych, natomiast to nie jest to samo. Poza tym proszę pamiętać, że to będzie zupełnie inny poziom, tak? Tu już wkraczamy na poziom reprezentacji Polski i to jest troszeczkę szkoła też charakterów. Powiem tak, że rocznik jest naprawdę bardzo ciekawy. Na pewno dużo więcej chłopców wzrostowo przypominających koszykarzy, nie tak jak było to w zeszłym roku na OM-ach, że przypominam, że tam nie było chłopca dwumetrowego na OM-ach, a tutaj jednak jest kilkunastu chłopców prawie dwumetrowych. Do tego bardzo ciekawi chłopcy na pozycjach rozgrywających. Także myślę, że będzie z czego wybierać i tylko się cieszyć, żeby każdy trener miał taki problem z bogactwem.
A jak sama organizacja tych zawodów?
Ja powiem tak, że byłem na kilku już olimpiadach młodzieży. Organizacja jest bez zarzutu, tak, bo tak naprawdę ludzie, którzy to organizują, chyba tu w Kutnie, bo znają się na tym, organizują mecze pierwszoligowe, wiedzą, co zawodnicy oczekują od organizatora. Także myślę, że tu nie ma zarzutów, tylko i wyłącznie na plus i życzyć sobie, żeby taka organizacja była wszędzie.
A jakieś plany na przyszłość kadry? Mecz na następne?
Na razie skupiamy się na kampach wojewódzkich. Za chwilę, czyli od 10 zaczynamy do 17, potem mamy znowu 3 dni przerwy i od 21 do 28 jest kamp centralny. I tutaj po tym kampie centralnym chcielibyśmy mieć już taką, może nie 30, ale 20 chłopców, którymi będziemy się zajmować we wrześniu, w październiku i ci, którzy będą gdzieś tam w dalszym szkoleniu centralnym.
Z naszego miasta zakwalifikował się do kampów pan Poznański.
Poznański, tak jest. No tak tu jest na finałach, że niestety województwa łódzkiego nie ma, natomiast dwóch chłopców z tego województwa, Kamiński z Łodzi i Poznański tutaj u was z Kutna, będą na kampie wojewódzkim. Będziemy się ich przyglądać tym zawodnikom. Ja byłem w Kutnie na półfinałach też, także Poznańskiego widziałem i po rozmowie z trenerem Krysiewiczem, tak, bo prowadzi tu zespół pierwszoligowy, wiem, że ten chłopiec będzie trenował z zespołem pierwszoligowym. Także na razie mogę tylko powiedzieć, że będziemy się przyglądać, natomiast jak on pracuje i jak się zaprezentuje na tym kampie, no to tylko od niego zależy, tak, od jego wytężonej pracy.
Czego życzyć panu i kadrze?
Ja powiem tak, że na pewno chyba najważniejsze zdrowia dla tych chłopców, bo to jest akurat taki wiek, że oni się rozwijają, żeby dotrwali do najważniejszych zawodów w przyszłym roku bez kontuzji, a po drugie, żeby się rozwijali sportowo, żeby się edukowali w szkole, żeby nie zapominali o nauce, bo to jest taki dziwny okres, wchodzą w trzecią klasę gimnazjalną, tak, 98 rocznik, żeby gdzieś tam ten bilans poza zajęciami sportowymi nie wybiegł trochę w drugą stronę, żeby nie przesadzić. To musi być wszystko zbilansowane. Pamiętajmy, że oni muszą i trenować, i uczyć się, bo klasa trzecia gimnazjalna wiąże się z egzaminami gimnazjalnymi. Także bardzo będzie to im trudno powiązać, natomiast oni nie są pierwsi, myślę, że sobie doskonale dadzą radę.